Dziś bierzemy pod lupę coś, co może brzmieć niewinnie, ale potrafi mocno skomplikować codzienne życie. Jest to złamanie rzepki. Czy zastanawialiście się kiedyś, co musi się stać, żeby doszło do takiego urazu? Czy wystarczy niefortunny upadek, czy może potrzeba czegoś więcej? A co dalej? Czy gips to jedyna opcja, czy może da się tego uniknąć? Jak szybko można wrócić na nogi? Dosłownie i w przenośni. Porozmawiamy o diagnozie, leczeniu i rehabilitacji, a co najważniejsze, porozmawiamy też o tym, jak uniknąć komplikacji oraz wrócić do pełnej sprawności. Jeśli więc chcecie się dowiedzieć, jak wygląda droga od urazu do zdrowia po złamaniu rzepki, koniecznie zostańcie z nami. To odcinek pełen praktycznych wskazówek i ciekawostek prosto od naszych ekspertów. Zapraszam. Cześć, słuchasz nowego odcinka podcastu Talks4Life. Ja nazywam się Natasza Geldon i dzisiaj porozmawiam z naszymi fizjoterapeutami ze studia Fizjo4life w Warszawie. Porozmawiam z Julią Kućko.
Cześć.
Która jest fizjoterapeutką pracującą głównie ruchowo, i z Bartkiem Pietruszewskim, którego już słyszeliście w jakichś tam poprzednich odcinkach, na pewno nasi drodzy fani i słuchacze. Bartek pracuje w gabinecie bardziej manualnie.
Cześć, cześć.
Porozmawiamy dzisiaj w temacie złamania rzepki, czyli wciąż może troszeczkę taki lekko zimowy, bo mi się kojarzy z łyżwami, z nartami, z jakimiś takimi urazami. I powiedzcie mi na początek oczywiście, bo mi się wydaje, że złamać sobie rzepkę jest dosyć trudno. Jak może dojść do złamania rzepki?
No, generalnie nie jest to na pewno jakaś bardzo często spotykana kontuzja. Raczej mówimy tutaj o urazach bezpośrednich, kiedy zderzymy się z kimś z kolanem, częściej pewnie przy jakimś upadku, czy na schodach się poślizgniemy i uderzymy w stopień, czy przewrócimy się na chodniku. I to też musi być dość mocne uderzenie. To nie jest tak, że my się stukniemy. Generalnie ten obszar, jak się uderzymy przez to, że uderzamy bezpośrednio w kość, ten obszar jest dość wrażliwy, więc to zawsze będzie to uderzenie bolało. Natomiast żeby doszło realnie do złamania, to musi być naprawdę spory, spory impact.
Ktoś, kto nieraz uderzył się w meble rzepką, wie, że to boli.
Zdecydowanie tak.
Natomiast no niekoniecznie oznacza to, że tam będzie od razu złamanie, tak? No to powiedzcie mi, jak już dojdzie do takiego wypadku, czy się przewrócimy i uderzymy o chodnik, czy to będzie na łyżwach, czy to będą narty, czy to będzie też, nie wiem, kolano o kolano w jakichś sportach takich piłkowych, kontaktowych, to jak poznać po swoich własnych objawach, że tam może pojawił się właśnie ten problem?
Na pewno jednym z pierwszych objawów będzie ból, ponieważ upadek czy uderzenie będzie się na pewno z tym wiązać. Potem może pojawić się obrzęk, może też pojawić się krwiak, możemy mieć problem z obciążeniem tej kończyny i to powinna być czerwona lampka, która zaświeci się w naszej głowie, abyśmy sprawdzili, co się dzieje w obrębie tego kolana.
Dodatkowo na pewno, jeżeli chodzi o to poruszanie, będzie problematyczne na pewno doprostowanie nogi. I ten ból rzeczywiście wtedy będzie dość spory, ponieważ mięsień, który z przodu uda się znajduje czworogłowy, on się kończy za kolanem. Tak, jego ścięgna przechodzą nad rzepką i w momencie, kiedy my go mocno napniemy, te ścięgna będą mocno kompresowały nam tą rzepkę, dociskały. No i jeżeli tam dochodzi do złamania, no to rzeczywiście napinanie tego czworogłowego będzie dość problematyczne dla nas.
Dobra, no i to już są takie sygnały, które powinny nam dać do myślenia. No to oczywiście powiedzcie mi, co mielibyśmy wtedy zrobić? Co słuchacz, który boryka się z czymś takim, miałby zrobić? Do kogo udaje się najpierw? Czy to jest lekarz, ortopeda, czy najpierw w ogóle idziemy na jakieś zdjęcia, badania obrazowe?
Kiedy podejrzewamy złamanie, mamy właśnie problem z wyprostowaniem tego stawu, obciążeniem go, występuje obrzęk czy krwiak. Najlepszym rozwiązaniem byłoby udać się do lekarza ortopedy, który zapewne zaleci wykonanie zdjęcia rentgenowskiego, na którym będzie widać, jakie to jest złamanie, jak poważne ono jest i według tego dobrać formę leczenia.
Tak, jest to jedna w sumie, tak jak my zazwyczaj na tych podcastach naszych wszystkich mówimy, że bardzo dobrą decyzją jest przyjście do naszego centrum w pierwszej kolejności, to jeżeli dochodzi do mocnego uderzenia i ten ból jest
Ostry, przenikliwy?
tak, dokładnie, no to zdecydowanie wtedy ostry dyżur. Jeżeli doszło do urazu takiego, że my nie jesteśmy w stanie normalnie funkcjonować, no to lepiej to szybciej zdiagnozować, bo nawet w wypadku, kiedy to złamanie nie jest duże, to możemy sobie bardzo wyraźnie pogorszyć stan, jeżeli tego w odpowiednim czasie nie zdiagnozujemy.
Czy taką nogę ze złamaną rzepką, w momencie, w którym już rentgen pokaże, że tam faktycznie jest złamanie, wsadzamy od razu, usztywniamy? Zostanie nam ona usztywniona, czy tam na sorze, czy u lekarza, czy jakby to jest jeden z tych takich urazów, który możemy tam sobie w miarę luźno tę nogę trzymać?
Znaczy generalnie jeżeli chodzi o złamania, to jest jedyna rzecz, przy której my nigdy nie dyskutujemy, jeżeli chodzi o stabilizację. Czy to powinien być gips czy orteza, to tu jest już bardzo dyskusyjna kwestia. Raczej fizjoterapeuci będą mówili, że w większości przypadków to powinna być orteza, zablokowana w pełnym wyproście na funkcjonowanie. Zazwyczaj też jest tak, że jeżeli lekarz nie powie inaczej, to od pierwszego dnia, jeżeli człowiek przyjdzie potem do fizjoterapeuty, on nauczy, w jaki sposób możemy stawiać tą nogę, żeby tego mięśnia czworogłowego nie napinać, to my do granicy bólu wtedy możemy ją obciążać, bo wtedy realnie my na tą rzepkę nie oddziałujemy na tyle mocno, żeby ten wzrost był zaburzany. Natomiast no, na pewno nie możemy tego zostawić samego sobie, żeby ta noga była luźna i że możemy się zacząć ruszać, bo wtedy może dojść do zaburzenia tego wzrostu.
Okej, no to powiedzcie mi teraz coś, co chyba najbardziej zazwyczaj interesuje słuchaczy, bo najbardziej się tego obawiają. Czy złamanie rzepki raczej zawsze wiąże się z operacją?
I tutaj, tak jak Bartek powiedział, osobą, która prowadzi to leczenie, głównie jest lekarz i to on po obejrzeniu zdjęcia rentgenowskiego decyduje, czy konieczna jest operacja, czy raczej leczenie zachowawcze w postaci zastosowania ortezy lub też gipsu. I tutaj zależy od tego, jak uraz był poważny, czy złamanie jest na przykład wieloodłamowe, czyli nasza rzepka popękała na kilka kawałków, które luźno w okolicy tego stawu kolanowego się poruszają. W takich właśnie przypadkach często lekarze decydują się na operację, a jeżeli jest to mniej poważny uraz, ta rzepka nie została tak połamana na kilka kawałków, wtedy raczej dochodzi do leczenia zachowawczego.
Okej, to teraz powiedzcie mi, jak mniej więcej to przebiega, w sensie, wiecie, ludzi zawsze najbardziej będzie interesowało, a ile to trwa jak długo nie będę mógł, mogła czegoś tam robić i tak dalej. Czyli w momencie, w którym złamiemy rzepkę, mamy to, jest diagnoza, jest usztywnienie, wsadzenie w gips, w ortezę. Jak wygląda dalszy proces leczenia?
To wydaje mi się, że prościej będzie to na podstawie tego leczenia zachowawczego, kiedy nie ma operacji, ponieważ w przypadku operacji tam jest tyle możliwych opcji, co, kiedy, jak my tam składaliśmy, że to naprawdę jest niemożliwe wręcz do powiedzenia, ile dokładnie ten proces będzie trwał. Natomiast przy takim klasycznym złamaniu pierwsze 2 tygodnie to jest taki proces chuchania na zimne, wtedy bardzo uważamy z tym napinaniem mięśnia czworogłowego. Możemy tam delikatne izometryczne napięcia, izometryczne to znaczy, że nie ruszamy nogą, po prostu wpływamy w taki sposób, że chcemy tą nogę doprostować i możemy tam dochodzić mniej więcej do takiego zakresu 30 stopni zgięcia. Tylko te 30 stopni zgięcia wykonuje zawsze fizjoterapeuta, nigdy nie robimy tego sami. Fizjo jest w stanie ocenić, czy to jest rzeczywiście te 30 stopni i czy u konkretnej osoby możemy w ogóle to wykonywać, czy też musimy z tym czekać. Potem od 2 do 6 tygodnia zaczynamy troszeczkę już więcej działać. Tam zazwyczaj możemy w okolice już tam do tych 60-90 stopni powoli dochodzić zgięcia, też pasywnego, bez aktywacji mięśni. I tam też zaczynamy troszeczkę więcej sobie działać z siłą biodra, w odciążeniu oczywiście, żadnego obciążania nogi w momencie, kiedy staw kolanowy jest zgięty. No i oczywiście możemy też ćwiczyć cały czas górę ciała.
Tak, to nawet ostatnio mówiliśmy w jakimś podcaście, że to, że się ma złamaną nogę, to nie oznacza, że nie można ćwiczyć całej reszty przecież i podobne jakieś tam nerwy, neurony nawet korzystnie to odbierają. Mamy to leczenie zachowawcze. Głównie fizjoterapeuta taki w gabinecie skupi się nad tym zgięciem kolana. Rozumiem, że tutaj jeszcze nie ma właśnie opcji pod tytułem idę na trening ruchowy do Julki i Julka pracuje ze mną, bo to są dalsze etapy. Ale czy ty też, Bartek, na przykład bardzo dużo pracujesz wtedy w gabinecie z bólem i z obrzękiem, czy raczej to jest taka rzecz, która przechodzi w miarę gładko i sama?
Tak docelowo, jeżeli chodzi o manualne działania w tym gabinecie, to ja też bardzo dużo zrobić nie mogę, bo jednym z najważniejszych rzeczy, jeżeli chodzi o terapię manualną przy tych złamaniach, jest mobilizacja rzepki. Rzepka dla takiej typowej osoby to jest kawałek kostki wystającej z naszego kolana i wydaje nam się, że nie jest jakoś bardzo potrzebna, natomiast ruchomość w stawie kolanowym, czyli zginanie, prostowanie jest niemożliwe, jeżeli ta rzepka nie chodzi do góry i do dołu. Na boki również, no i do tego etapu możemy dojść w momencie, kiedy rzeczywiście ten wzrost jest pełen. W pierwszym etapie od 0 do 6 tygodnia my bardzo dużo też się skupiamy na edukacji pacjenta właśnie. Wtedy dokładnie tłumaczymy mu, ile ten proces będzie trwał, czy on będzie mógł wrócić do sportu, kiedy zacznie jakieś ćwiczenia siłowniowe, no i tak, plus obrzęki, plus rozmowy na temat właśnie to, co rozmawialiśmy, że biceps i klata można normalnie robić w tym procesie i dopiero gdzieś tam dalej będziemy wysłali człowieka do trenowania, wzmacniania tego wszystkiego.
A jak długo w ogóle trwa takie wyleczenie rzepki w pełni po zabiegu? Albo po urazie? Tak, bo na razie mówiliśmy o po urazie przy leczeniu zachowawczym.
Myślę, że trzeba to podkreślić też, że sam wzrost kostny, który może trwać nawet do tych 6 tygodni, nie jest końcem procesu leczenia i tak jak praca w gabinecie jest też ważna, tak przyjście do nas na salę i wzmocnienie tej siły mięśniowej i zapobieganie różnym powikłaniom, ponownym urazom jest tak samo ważne i powinno być częścią leczenia, więc ten proces w zależności od tego, czy mamy do czynienia z osobą, która jest profesjonalnym sportowcem i doznała urazu powiedzmy podczas meczu, czy mamy do czynienia z osobą, która na co dzień wykonuje pracę siedzącą, ten czas może się trochę różnić, ale tak jak mówię, każdy powinien przejść później ten okres pracy na sali treningowej i wzmacnianiu siłowym.
I to też nie będą 2 miesiące. Klasycznie mówi się o takich nieskomplikowanych złamaniach. To jest proces, który będzie trwał między 14 a 18 tygodni nawet. I dopiero wtedy możemy myśleć o powrotach do takiego realnego treningu na poziomie biegania czy sportów zespołowych.
Czyli dosyć, że tak powiem kolokwialnie, hardkorowo.
Nie jest to prosta kontuzja.
No dobra, a jak mam na celu powrót do swojej dziedziny dyscypliny sportu, to w którym momencie pracy wy wiecie, że możecie zacząć obciążać tę nogę? Bo pewnie sportowiec albo nawet amator, który gra, zajmuje się jakimś sportem półzawodowo, będzie cisnął, bo często mamy takich pacjentów, że cisną, żeby to już teraz, zaraz. A wy jakie bardziej dalibyście ramy na to czasowe?
Znaczy, ramy czasowe to jedna rzecz, przede wszystkim są takie uniwersalne zasady, jeżeli chodzi właśnie o ocenę swojego ciała. Po pierwsze, czy my mamy w miarę symetrycznie siłowo wzmocnione te nogi, tak, że jeżeli widzimy, że jesteśmy w stanie na jednej nodze zrobić przysiady czy wykroki z obciążeniem, nie wiem, 20 kg hantla w każdej ręce, a na drugiej jesteśmy w stanie ledwo robić bez obciążenia żadnego zewnętrznego, no to dla nas to jest bardzo jasny sygnał, że ta noga jeszcze nie jest gotowa do obciążania, bo to sprzyja powstawaniu innym urazom, nawet nie ponownemu złamaniu rzepki, tylko zerwaniu więzadeł czy mocniejszemu, nazwijmy to, zużywaniu stawu. Kolejne rzeczy to jest zakres ruchomości. Jeżeli mamy duże ograniczenia w tym zakresie, nie jesteśmy w stanie doprostować nogi, czy je zgiąć do pewnego momentu, no to też powinniśmy wtedy się zacząć zastanawiać. No i ostatnim takim kryterium jest ból. Jeżeli nas mocno boli, no to nie możemy doprowadzać do tego, że będzie nas bolało 2 razy bardziej.
A w przypadku operacji, jeśli jednak jest ten scenariusz taki dla większości pewnie osób najgorszy, czyli faktycznie jest operacja, W której dobie, kiedy mam się pojawić u fizjo, kiedy zaczyna się tak naprawdę proces rehabilitacji po operacji, a nie po samym urazie? I jak to się różni względem tego, co już powiedzieliśmy do tej pory?
Etap rehabilitacji po każdych zabiegach operacyjnych zaczyna się od razu. Tak, to nie jest tak, my zawsze podkreślamy, to nie jest tak, że my od pierwszego dnia zaczniemy pacjenta obciążać. Tak, wiadomo, że po operacji, jeżeli ten wzrost dopiero, no bo wiadomo, jeżeli my stabilizujemy tą rzepkę jakimiś metalowymi elementami, no to ten wzrost jest dużo stabilniejszy niż w sytuacji, kiedy ta rzepka musi się zrastać sama. Natomiast oczywiście, jeżeli mamy zalecenie od lekarza, że nie możemy obciążać tej nogi, to my jej obciążać nie będziemy. Natomiast
No jest to rana, jest to blizna też, jest to w ogóle tam wszystko dookoła się dzieje, tak?
dokładnie, natomiast praca z obrzękiem, praca z bólem, edukacja na poziomie tego, żeby przekonać tą osobę, że to nie jest tak, że po 6 tygodniach, czy wiadomo, te operacje bardzo skomplikowane, one potrafią jeszcze przedłużyć ten etap ustabilizowania, unieruchomienia kończyny. To nie jest tak, że moment, kiedy my ściągamy gips czy ortezę, to jest koniec procesu leczenia. Więc ta edukacja, tak jak ja obserwuję u siebie w gabinecie, to zazwyczaj jest wręcz ważniejszy proces niż sama praca moimi rękami, czy potem samego ćwiczenia na sali treningowej.
I to też nie jest tak, że dostaniemy turnus z 10 dni na NFZ i rzepka będzie wyrehabilitowana, tak?
No to kiedyś ja też o tym mówiłem. Może i te turnusy mają coś w sobie, natomiast no trzeba zaplanować 10 lat wcześniej, że się złamie rzepkę i się wtedy na ten turnus zapisać.
A właśnie według was, jak często powinien pacjent po złamaniu rzepki pokazywać się na rehabilitacji u was na treningu, aby ten proces był jak najbardziej efektywny? I oczywiście ja wiem, że powiecie mi, to zależy.
Ten pierwszy etap, jeżeli chodzi o tą manualną terapię, to ja zazwyczaj pracuję z ludźmi 2 razy w tygodniu. Gdzieś tam do tego okresu 4 do 6 tygodnia to jest też czas, w którym ja jestem w stanie tej osobie przekazać na tyle wiedzy, że też wiem, że ta osoba troszeczkę będzie w stanie bardziej świadomie zadbać o siebie.
W przypadku mojej pracy bardzo dużo zależy od tego, od chęci pacjenta i ile pracy on jest w stanie wykonać sam. Jeżeli jest osobą, która nie jest zdyscyplinowana, nie pójdzie sama na siłownię zrobić tego treningu, potrzebuje kogoś, żeby po prostu stał nad nim i kontrolował wszystko, wtedy sugeruję 2-3 razy w tygodniu. Jeżeli, tak jak mówię, pacjent jest w stanie sam pójść na siłownię, jest zmotywowany, zachęcam pacjenta do przychodzenia raz w tygodniu, a pozostałe, załóżmy 2 dni, on pracuje sam na siłowni i co tydzień kontrolujemy progres rehabilitacji, w którym miejscu jest, dobieramy kolejne ćwiczenia albo progresujemy, jeżeli pojawia się ból, w takim przypadku regresujemy ja.
No właśnie, przy czym zaznaczmy, że to, że poćwiczy sam na siłowni, to nie tak, że weźmie obojętnie jakie ćwiczenia, które sam sobie wymyśli, tak? Tylko to jednak jest proces nałożony przez ciebie, Julka, tak?
Tak, fajne jest to, że właśnie Bartek widzi tego pacjenta od samego początku i to on daje też zielone światło, że ten pacjent może przyjść do mnie na salę. Wtedy ja sama, jak już też Bartek wcześniej wspomniał, sprawdzam sobie, gdzie są deficyty i w tych obszarach pracujemy, ponieważ chcemy zapobiegać ponownym urazom, urazom innych obszarów ciała, aby ten pacjent wrócił do pełnej sprawności albo i może jeszcze lepszego stanu funkcjonalnego sprzed urazu.
No właśnie, bo jak już powiedziałaś o tych ponownych urazach, czy to jest też ta część naszego ciała, tak jak mówiliśmy w innych odcinkach o innych częściach, która raz poddana temu urazowi jest bardziej skłonna znowu się złamać? Czy to jest ta sama zasada? Jak, nie wiem, ze zwichnięciem kostki?
Myślę, że złamanie rzepki jest tak trudną rzeczą do wykonania, że czasami ciężko jest złamać ją jeszcze raz, ale tak jak już powiedzieliśmy, jeżeli nie zadbamy o rehabilitację odpowiednią, jeżeli nie wzmocnimy siły mięśniowej, może to prowadzić do innych urazów, na przykład w obrębie też kolana, takich jak zerwanie więzadła krzyżowego albo ich stawu skokowego, więc niekoniecznie samej rzepki ponownego urazu, ale innych stawów.
No właśnie i jakbyście jeszcze mieli tak trochę, nigdy nie chcę używać tego słowa postraszyć, ale powiedzieć słuchaczom, z czym może się wiązać zaniedbane złamanie rzepki, to tu już mamy te zerwanie więzadła, czyli pewnie ACL, PCL i wszystkie inne. A co jeszcze?
Przykurcze, czyli ograniczenie właśnie zakresu ruchomości. W przypadku gdzieś tam tego złamania rzepki największym problemem będzie odzyskanie tego zakresu zgięcia. Przez to, że my mamy nogę ustawioną w wyproście zawsze po złamaniu, to gdzieś tam ten wyprost będziemy zawsze mieli, natomiast zgięcie, czyli gdzieś tam usiąść pośladkami na piętach może być bardzo problematyczne. Druga sprawa, no to właśnie gdzieś tam zaburzenie siły mięśniowej, co w dalszym etapie naprawdę może być dla nas bardzo problematyczne. Ból. I to ból na poziomie takim, że jeżeli my nie zadbamy o to napięcie i o siłę mięśniową, to to może być naprawdę na porównywalnym poziomie jak ten okres okołozłamaniowy. No i takie to już chyba bardziej poważne, takie na poziomie bardzo dużego zaniedbania, no to degeneracja chrząstki stawowej, czyli przyspieszenie zniszczenia stawu i potencjalnie wymiana kolana na endoprotezę.
Całego.
Całego.
To drodzy Państwo, jakby wiecie, że rehabilitacja jest ważna, po raz kolejny się o tym przekonujemy. Czy po złamaniu rzepki pacjent może wrócić do uprawiania sportu na poziomie, który wcześniej uprawiał? Czyli, nie wiem, no jakby top 3 tenisistów ze złamaną rzepką wrócą do top 3, czy to jest raczej marna szansa, no bo jednak jest to dość skomplikowane.
Tak jak mówiliśmy, tyle jest złamań tej rzepki, że będą przypadki, w których nie, tak? I bardzo poważne zabiegi operacyjne na poziomie tych odłamów, jeżeli będzie 5-6 i ta rzepka będzie rzeczywiście bardzo mocno zniszczona, no to wtedy może być problem, żeby wrócić do 100% sprawności. Natomiast takie klasyczne złamania, które występują zdecydowanie częściej, to w większości przypadków wracamy do 100% sprawności.
A czy są jakieś różnice w leczeniu osób młodszych ze złamaną rzepką, a starszych? I czemu?
Musimy pamiętać, że kości osób młodszych, tkanka zdrowa szybciej będzie podlegać regeneracji, leczeniu. Tak więc jest to proces, proces tego wzrostu może być trochę szybszy Jednak późniejsze etapy, kiedy jesteśmy albo i po operacji, albo przychodzimy pierwszy raz do fizjoterapeuty, będą w miarę podobne i cele są takie same, jeżeli chodzi o zwykłego Kowalskiego, żeby wrócić do stanu sprzed urazu. Więc później na sali nasza praca, czy to z osobą, która ma 16 lat, czy 40, nie będzie się za bardzo różnić.
No dobrze, a jakbyście mieli wyciągnąć takie jedno zdanie podsumowania z naszej rozmowy, co w przypadku złamania rzepki jest dla pacjenta, dla kogoś, kto nas słucha, zna kogoś, kto na przykład sobie rzepkę złamał i tak dalej, najważniejsze, to co byście wyciągnęli?
Ja uważam, że osoba ze złamaniem rzepki powinna jak najszybciej po poprzedniej wizycie u ortopedy zgłosić się do Fizjo4life.
A jak nie macie Fizjo4life u siebie w mieście, bo nie jesteście z Warszawy, to po prostu Bartkowi chodziło o to, że można się udać do fizjoterapeuty, bo rehabilitacja jednak potrafi zdziałać, oczywiście w cudzysłowie, cuda.
Myślę, że warto, żeby każdy pacjent pamiętał, że nie jest to koniec świata, złamanie rzepki. Może być to długi proces, ale zachęcam wszystkich do cierpliwości i do przejścia tego procesu całego od początku, od pracy gabinetowej do tej pracy po sali i tak jak ja już wcześniej wspomniałam, może z tej całej sytuacji, która wydaje nam się tak tragiczna, wyjdziemy jeszcze silniejsi i fizycznie, i psychicznie, niż byliśmy przed tym samym urazem.
No i pięknie. I właśnie o tego typu słowo otuchy chodziło mi dla wszystkich tych naszych słuchających, którzy na przykład mają złamaną rzepkę aktualnie, albo jadą na narty i boją się jakiegokolwiek urazu, albo znają kogoś, kto ma taki uraz aktualnie, więc bardzo Wam dziękuję za dzisiejszą rozmowę. To była Julia Kućko i Bartek Pietruszewski. A ja zachęcam Cię, drogi słuchaczu, droga słuchaczko, do tego, że jeśli ten problem dotyczy Cię bezpośrednio, to zawsze możesz kliknąć w link w opisie na YouTubie i dzięki temu linkowi zostaniesz pokierowany czy pokierowana w odpowiednie miejsce, aby sobie z problemem poradzić. Także dziękujemy Wam za rozmowę. Ja Wam dziękuję za rozmowę, słuchaczom dziękuję za wysłuchanie nas i do usłyszenia w kolejnym odcinku podcastu Talks4Life.